Yo, siemanko. To ja, Xili. Wracam na YouTube'a. Po krótkiej przerwie. Dzisiaj sobie wyczyścimy konsolę P S trzy, ponieważ będę ją sprzedawał na O L X-ie. Niestety, albo stety. Znaczy, dla mnie to niestety, ponieważ konsola jest trupem. I to dosłownie trupem. A dlaczego? Proste. Nie ma dysku, a jak nie ma dysku, to nie ma jak odpalić. Nawet jak pendrive'a bym podłączył, to i tak bym tej konsoli nie odpalił. A dlaczego? Proste. Pendrive nie miałby systemu. A jak ktoś za chwilę powie, że można ściągnąć z oficjalnej strony Sony o aktualizację do P S trzy. No można, robiłem to. ChatGPT mi pomagał, ale nie daliśmy rady, ponieważ nie było dysku, a ja dysku nie mam. A żeby to w ogóle odpaliło, to musi być dysk twardy w środku. A przy ten dysków z systemem P S trzy raczej nie sprzedają. Przynajmniej ja nie mogłem znaleźć, nie byłem w stanie tego wykonać. Więc niestety poległem. Ale dobra, P S trzy ma z nią wiele, wiele wspomnień pozytywnych i tylko pozytywnych. Pamiętam moją pierwszą grę tutaj w Minecrafta. Była wspaniała. Ta gra. Ta, ta wersja na P S trzy. Cholera. Nie dziwcie się, jak tutaj będzie coś cenzurowane, bo może twarz mi widać, a ja tego nie chcę. Bo rękę mi widać. Taki materiał został wykonany. No i mo-, może teraz ten, jak wyczyściłem ją, to wam trochę opowiem o tej konsoli. Więc tak. Tą... Czekajcie. Dobra. Plusy może mi, pluskę może mi widać. Więc tak. Tą P S trzy dostałem ten jakoś w dwa tysiące szesnastym roku.
I Minecrafta dopiero dostałem w dwa tysiące siedemnastym albo i dwa tysiące szesnastym, nie pamiętam. I to była ta wersja z samouczkiem. To była ta wersja, którą robiło i siedem Studios. Będziecie mieli na ekranie te studio, te logo ich. Ja pamiętam, jak byłem wtedy żółtodzióbem w grach i nie potrafiłem ten w Minecrafcie nawet stawiać bloków, dosłownie. Jedynie co potrafiłem, to odpalić ekwipunek i kopać bloki. I to wszystko. Wszystko, tak na dobrą sprawę. Pada też już wyczyściłem. Swoją drogą pad był dla mnie tutaj jednych z wygodniejszych. Był niedawno ładowany. Bo próbowałem walczyć z P S trzy. Mam również tą różdżkę, która przez niektórych z jakiegoś powodu jest uważana za Lost Media. Nie wiem dlaczego. I to najprawdopodobniej będzie już jedyny film, gdzie będzie ją widać. Bo tak jak mówiłem, będę sprzedawał na O L X-ie. Ale to nie wszystko. Mam również kamerkę, którą muszę wyczyścić. Kamerka działa na sto procent. Bo żebym sprawdzał kiedyś. Trzy lata temu już nawet. Tak. Trzy lata temu. Ta konsola jeszcze działała. Też już nie działa, bo też został przeniesiony do P S cztery. Ale P S cztery też już walnęło trupa. Więc tak wygląda wyczyszczona kamerka PlayStation trzy. Oryginalna. Tutaj wszystko jest oryginalne stuprocentowo. Jak i różdżka, oj. Jak i kamerka. No i kontroler. Wszystko jest oryginalne. Konsola, no, jest w takim stanie, jakim jest. Bo trochę było, była trochę przeze mnie katowana. To przyznam.
No ale kurde, jednak mam z nią masę pozytywnych wspomnień. I to będzie już raczej jedyny film, gdzie ona wystąpi. P S trzy. Mam jeszcze P S cztery. Tutaj jest. Ale właśnie ona też już jest trupem. I też ją będę sprzedawał. Niestety. Kontroler dla mnie są już o wiele wygodniejszy niż P S cztery. I z P S cztery też mam masę pozytywnych wspomnień, ale dzisiaj film o P S trzy, więc jest o P S trzy. No cóż, wszystko co najlepsze się kiedyś kończy. Widzicie teraz pendrive'a, pendrive'a, z którego próbowałem reanimować P S trzy. Ale niestety mi się nie udało. Tak jak mówiłem, nie miała ona dysku H D D. No niestety. Poległem w tej walce. No jeszcze ten drugi nieoryginalny kontro-, kontroler, który na całe szczęście działa. Tak wiem, ja to nazywam czyszczeniem, bo mi głównie chodzi o wywalenie w krz-, w kurz-, kurzu. Oczywiście kabel mam tylko jeden. No. To chyba też był całkiem wygodny. Więc tak. To co widzicie, to są ostatnie chwile P S trzy, które jest u mnie. No i dzisiaj też będzie takie podsumowanie tej P S trzy. Zanim ją wystawię na sprzedaż na O L X. Więc, czy była dobrą konsolą? Była. Była więc wręcz perfekcyjna. W mojej opinii. Czy była szybka? Również była szybka. Nigdy z nią nie miałem problemów. Prawie. Czy kontroler był wygodny? Był. Ile gier na niej zagrałem? Około siedemdziesiąt sześć albo dwadzieścia cztery lub trzydzieści, nie pamiętam. Czy, czy mam masę pozytywnych wspomnień? Tak jak mówiłem, tak mam.
Czy była u mnie długo? Tak była. Ponieważ od dwa tysiące szesnastego, załóżmy, że dwa tysiące szesnasty styczeń, styczeń, to, to teraz, do tego dnia. Tak długo u mnie była. To prawie dziewięć lat. Do dwa tysiące osiemnastego albo do dwa tysiące dwudziestego. Jakoś tak. Ale jednak dalej u mnie jest, więc to się nabija dalej. dwa tysiące szesnasty był dziewięć lat temu, a mamy dwudziesty piąty, więc dziewięć, prawie dziesięć lat. Konsola była u mnie, pod moją władzą. Czy jest mi smutno, że ją sprzedaję? No nie ukrywam, trochę jest. Ale no niestety, muszę ją sprzedać. Bo jeśli, bo u mnie się tego opłaca nie, nie, nie opłaca się ratować. Próbowałem, poległem. No niestety. Znaczy nawet najlepszy wojownik przegrywa. To byłoby dzisiaj na wszystko. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Miłego dnia.